Cześć wszystkim, tu tatakodzi. Dzisiaj relacja z konferencji NG-Poland i JS Poland. Zapraszam serdecznie.
Na początku warto wspomnieć, że jest to już szósta edycja tej konferencji, która jak co roku odbywa się w Warszawie, ściągając rzesze entuzjastów Angulara i JavaScriptu, a co za tym idzie, również firmy aktywnie poszukujące takich profili. Ze względu na ograniczenia pandemiczne w tym roku konferencja odbywała się w trybie hybrydowym, umożliwiając uczestnictwo w formie fizycznej, jak i w formie online'owej. Podczas pierwszego dnia konferencji mogliśmy usłyszeć głównie o Angularze i TypeScripcie. Jeśli chodzi o sesje, które najbardziej przypadły mi do gustu, to wspomnę tutaj o porannych sesjach Michaela i Alexa oraz popołudniowych sesjach Manfreda, Debory, Emmy i Minko. Ogromnym zaskoczeniem były dla mnie również występy naszych polskich kolegów i tutaj wspomnę o Marcie i chłopakach prezentujących ESLinta. Jak co roku nie mogło zabraknąć NG Awardsów, które trafiły do Vitalija, House of Angular, którzy zaprezentowali się całą reprezentacją na scenie, oraz do Larsa. Wszystkim oczywiście należą się ogromne gratulacje, a ja polecam Wam wygooglować laureatów. Z rzeczy, których zabrakło mi na tej konferencji, to na pewno rewolucyjnych tematów wykładów, czy jasnego określenia poziomu trudności sesji, tak aby dopasować agendę do własnych upodobań. Kilku wykładowców pokusiło się nawet o live coding, a przerwy między wykładami były świetnym czasem na networking z innymi uczestnikami tej konferencji. Oprócz standardowych sesji byliśmy również świadkami dyskusji na temat strategii rozwoju Angulara w przyszłości. Jak na każdej konferencji, tak i tutaj nie mogło zabraknąć promocyjnych gift bagów i tu na ogromny plus trochę wlep i koszulka z logiem Angulara. Zgodnie z zapowiedziami, konferencja JS Poland miała przynieść nam szerszy scope zagadnień związanych z JavaScriptem i różnymi frameworkami czy bibliotekami opartymi o tą technologię. Sesje, które przypadły mi do gustu, to poranna Michaela i Nira, popołudniowa Stefana i Chrisa oraz wieczorna Gerarda i Dawida.
Jak co roku zostały przyznane nagrody w kategoriach związanych z JavaScriptem i powędrowały one do Chrisa, Stefana za jego wkład w rozwój edukacji związanej z TypeScriptem oraz do Gerarda, który przy okazji prowadził obie konferencje. Dwoma rzeczami, które zapadną mi w pamięć po tej konferencji, są przemyślenia dotyczące prezentacji Szmueli odnośnie wypalenia zawodowego i wpływu pandemii na nasz performance oraz na życie rodzinne. A drugą rzeczą to przemyślenia odnośnie prezentacji Gerarda odnośnie GitHub Copilota i wpływu AI na przyszłość software developmentu. Jak na każdej dobrej konferencji nie zabrakło szalonych kotów i sentymentalnych powrotów do lat 90.
Na koniec ogromne brawa dla organizatorów Darka i Julity, którzy pomimo przeciwności losu podołali organizacji tak dużego eventu i spisali się na medal. Gratulacje! Dajcie znać w komentarzach, czy podobał Wam się ten odcinek i do zobaczenia!